Na te ślady już, ty. Na te ślady.
Na YouTube to będzie. Co on robi? Żeby lżejszy był.
To tutaj on przez te ślady będzie szedł.
Jak tam go wypychać?
Dobry, co? A zobacz, jak obraca.
Coś mu wisi tam tu chyba.
Odsuń się, przejdzie jeszcze raz.
Ja pierdolę.
Dobry klimat, co?
A bęb. On to zatyra coś. Chodź to tu. A chuj wie, jaka się tam będzie. Coś ci wisi.
A jakbyś spróbował wbić dwójkę, jak przez tą zaspę przechodzisz?
Wieczorek wisi ci coś ci, he.
Nie poradzę się, bo...